Halo, halo kochani, dzień doberek, witamy Was serdecznie na górze. Tylko wiesz co, Guciu, zgłośnij troszkę z Fify, może dasz radę.
No nie, teraz to nie dam.
Aha, nie dasz, bo grasz, musi być pauza, tak?
Nie, ale nie, komentator jest na 10, to telewizor jest cichy.
To czekaj, wiesz co, tu którym się zgłaśnia, Gutku, żebym nie skwasił tym.
O właśnie tak.
Dobra, damy troszkę głośniej. Słuchajcie widzowie, dawno nie mieliśmy Fifki, a dzisiaj Fifka w fajnym, świetnym wydaniu. Gutek wyszperał znowu jakiś niesamowity turniej, zaraz Wam o tym turnieju opowie.
Lucky number.
Zaraz, zaraz, Guteczku, będziesz o tym opowiadał. Natomiast ja chciałem powiedzieć, że my wróciliśmy, kochani, dzisiaj od lekarza, od ortopedy. Pierwsza fajna, dobra wiadomość.
O, karny jest.
<laughs> Mamy jedenastkę od razu. Uwaga.
Widal?
Widal się ustawił do karnego.
Ale nie odda strzału.
Zobaczymy. Czyli za kogo dajesz? Słuchajcie, przypominam, że ten turniej jest online, czyli gramy... Ale cię wyczuł. Ale brama ładna. Wyczuł.
Mogę powiedzieć, jak się nazywa?
No właśnie w tym momencie czas dla ciebie, Gutku.
Jest online.
Aha.
Lucky number 8.
Aha.
Trzeba mieć 88% zgrania, 8 z jednej ligi, a resztę z innej ligi.
Słyszycie?
A ja mam 8 z ligi Bundesligi i 3 z Serie A.
88... Aha. Słuchajcie, skład wam za momencik pokażemy, jaki mamy, natomiast jak...
Obrony lub Serie A. Tylko musiałem inaczej zacząć, bo ja teraz zrobiłem zmiany, bo miałem taki skład, ten taki no.
Rozumiem. Słuchajcie, nie wiem, jak Gutek to zrobił, słuchajcie, ale zrobił skład, który ma...
Kombinowałem z pół godziny, żeby to zrobić.
Żeby rozegrać ten turniej, patrzcie, mamy, to mamy, jest!
Ale mnie
Pierwszy raz przeszedł, czy to się da z takiego ostrego kąta? Ale ładna akcja, brawo Gutku, 2-0. Kochani, turniej jest online i ja w dwóch...
Jak tatuś, jak sobie przypominam, to Błaszczykowski, bramkarz też tak wyszedł.
Aha. Aha.
Błaszczykowski też przewrócił i Lewandowski z główki uderzył.
Aha. Słuchajcie, no ja w dwóch słowach powiem, Gutku, ty skup się chwilę na graniu, ja w dwóch słowach tylko widzom powiem, w czym jest sprawa. Kochani widzowie, sprawa wygląda tak, że turniej Lucky 8, tak? Nie.
Lucky number 8.
Lucky number 8, czyli szczęście numer 8. Do wygrania jest 8888 końców. Żeby rozegrać ten turniej, trzeba mieć 88 zgrania i 8 z jednej ligi.
No. 8 z jednej ligi.
No i słuchajcie, i tyle chyba ósemek. Natomiast w tym momencie wczoraj czekaliśmy strasznie długo na przeciwnika, czyli turniej nie jest popularny, bo czekaliśmy chyba z pół godziny, nie wszedł nam przeciwnik i Gutek miał straszny niesmak, bo się biedny narobił, nakombinował, pół godziny siedział.
Nie było. No bo taki fajny. Ale dodatek, nie musiałem nikogo kupować.
No tak, ułożyliśmy go ze swojej stajni ten skład, także nikogo nie dokupowaliśmy. I teraz, kochani, no pula jest fajna, 4 mecze do zagrania. Jeżeli udałoby się wygrać wszystkie 4, no to rozmawiamy, kochani, o 8888 końcach.
880.
No tłusta zabawa. Na razie mamy 2-0 i dosyć mocną dominację Gutka.
To samobój był.
W każdym bądź razie, kochani, co mnie jeszcze skłoniło do zapalenia kamery? No przede wszystkim to, Gutek, podnieś do góry nóżkę, patrzcie na to. Drugą proszę, dwie naraz. Proszę bardzo, dwie nóżki, kochani, bez gipsu. Co prawda jeszcze mamy dosyć duży taki...
No, mogę tak powiedzieć, że no mam mały strach, żeby stanąć na tej nodze.
No powiedz, Gutku, jak się czujesz ogólnie? No, po 3 tygodniach niechodzenia, kochani, na tej nodze, troszkę ponad 3 tygodnie, to jest jeszcze troszkę taka blokada psychiczna, ale będziemy pomalutku dzisiaj pracować. Oczywiście nic na siłę, żeby nie było wariactwa, ale najważniejsza informacja jest taka, kochani, że mamy pełny wzrost. Pan ortopeda dzisiaj myślałem, że powyrywa Gutkowi palce.
Ale nie, tak mocno nimi ruszał, ale nic nie bolało.
<laughs> Nic nie bolało, wszystko się zrosło jak trzeba, kochani, także to są dobre informacje. Natomiast my jeszcze zrobimy specjalny odcinek o tym, kochani. To jest taka informacja dla Was, tych z Was, którzy śledzicie nasze przygody z FIFA Ultimate Team. Dlatego, że tak naprawdę, kochani, to wśród naszych sympatyków na naszym kanale część kocha nasze przygody właśnie takie elektroniczne, wirtualne przygody z piłką nożną, część kocha żywe, część kocha, kochani, przygody karciane, ktoś tam lubi, jak bawimy się na kruszyn arenie, czy robimy domowe treningi. Inni, kochani, z kolei pasjonują się wspaniałymi turniejami piłkarskimi, które rozgrywają dzieci. Także no, ten nasz kanał jest sportowy, ale mocno tematyczny, kochani, także jest kilka takich dziedzin, które się w nim jakby przewijają. Co chciałem Wam jeszcze rzec, kochani, przy okazji tego odcinka. Mały problem mamy, ale na temat tego problemu nagramy oddzielny odcinek. Będziemy prosić Was o pomoc i wsparcie. Natomiast ten odcinek będziemy nagrywać, jak rozegramy ten mecz, dlatego że ten mecz nam bardzo spontanicznie wszedł.
Mama.
To znaczy bez większej wiary zapaliliśmy ten turniej, czy znajdzie się następny taki, słuchajcie, <laughs> szaleniec, który się bawił, żeby ułożyć skład z 88 z graniami z 8 zawodnikami z jednej ligi.
No bo
A w ogóle z jakiej ligi on ma 8 zawodników? Nie zwróciłem uwagi, Gutku.
nie wiem, jak on to dziwnie ustawił, jakoś nie umiem ci powiedzieć, bo tak dziwnie ma ustawionych, ale chyba z Barclays.
Najwięcej ma Barclays, tak?
Ale tak dziwnie ustawionych, lewego obrońca na lewym skrzydle, tak dziwnie ma ustawionych.
Bo no może dlatego, że zgranie kombinował, no szukał na 88, czyli wiesz, przestawiał specjalnie zawodników, żeby się zrobiło 88, no. Każdy kombinuje jak umie, żeby zagrać w tym turnieju.
Firmino ma na ataku.
No to widzicie, o co chodzi, no i w ten sposób uzyskał 88, natomiast u nas my 88 głównie uzyskaliśmy naszymi Niemcami.
Ale to trzeba mieć tylko 8 z jednej ligi, a ja tak sobie wyobraziłem, że to jest nie do wyobrażenia.
Rozumiem. W każdym razie, kochani, jestem bez statywu. Rozgrywamy te zawody tutaj, kameruję to dla Was z ręki, dlatego że tak naprawdę nie myślałem, że ten turniej będziemy dla Was nagrywać. Poszedłem po kamerkę dlatego, że mamy problem. Mamy taki problem, kochani, pokrótce może w dwóch słowach powiem, ale tak czy inaczej będę nagrywał oddzielny odcinek typowo o tym problemie. Dzień dobry, mały kudełeczku.
Uuu!
Uuu, dobry wynik czy zły? Powiedz ładnie dzień dobry.
Nie mówię o wyniku.
Ale powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie. Co tam masz do jedzenia?
Jogurt.
Jogurcik, bardzo ważna rzecz. Jemy jogurcik, a my z Guteczkiem, kochani, wracamy do meczu. Druga połowa, przypominam, wygrywamy 2-1. Mogliśmy wygrywać 3-1.
A kto na 1-0?
To jest 2-1, a nie 1-0.
A kto na 1-0?
Gutek prowadził 2-0. I miał jeszcze szansę na 3-0, ale tam to się zemściło i facet strzelił nam gola.
No ja nie umiem.
Natomiast myślę, że teraz już znowu wracamy do meczu, bo dosyć mocno tu Gutek dominuje.
Ale
Jeszcze róg ulepiłeś.
jak go pięknie nabiłem.
Mhm. Także kochani, no troszkę wam tutaj ta kamerka lata.
O, to Arturo Vidal.
Ktoś tam się do nas próbuje dodzwonić właśnie być może w sprawie naszego problemu, no ale jak już się zdecydowałem nagrać dla was, kochani, ten turniej, to go nagrywam. Przypominam, że turniej nazywa się Lucky 8, tak?
Lucky number 8.
Lucky number 8, czyli tak śmiesznie, bo najczęściej lucky number 7. Szczęśliwą cyfrą często jest szczęśliwa siódemka. Natomiast tutaj, kochani, programiści z FIFA stworzyli turniej taki troszkę inny, aby było 8.
13.
Uwaga! Nie dajmy się, nie dajmy się, brawo!
To mój 90, 90.
A czego Niemca nie dałeś do składu?
No bo nie byłoby zgrania.
Aha, bo wtedy by było za wysoko.
Tak.
A, rozumiem, kochani, czyli nasz Leno siedzi na ławce, a teraz nie możesz w trakcie meczu wymienić bramkarza?
Nie, bo dobrze broni. Ma świetny refleks.
Dobrze broni? Słuchajcie, no ten włoski bramkarz jest bardzo dobrym bramkarzem, natomiast no jakoś tak do Leno mi bliżej. W każdym bądź razie, kochani, turniej, każdy mecz zaczynamy ze
Zgrania.
88 zgrania. Tak trzeba wyjść na murawę, potem można coś troszkę już kombinować w trakcie meczu.
Tata, patrz jak szybko to będę jadł.
Aha.
Już nie zmienia zgrania.
Oj, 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 cały nos w jogurcie, kudełek. Cały nos w jogurciku. <laughs> Dobry jogurcik? Także, kochani, świetne wieści są takie, że Gutek jest bez gipsu.
O!
Złe wieści są takie, kochani, że no tak troszkę psychicznie jest przyblokowany. Nie chce nam na tą nóżkę na razie wstawać, ale pomalutku.
Ale czemu psychicznie?
Wiesz czemu psychicznie? Dlatego, że 3 miesiące nie używałeś tej nóżki i jest taki, tygodnie, przepraszam, i jest taki strach przez to, wiesz?
Tygodnie. No.
Że upadniesz, że się noga złoży, że no tak, no mięśnie, ścięgna, wszystko jest zastane. Także wzrost kości mamy świetny, wspaniały, także jak gdyby powrót do zdrowia jest już pełny.
Jakbym nie miał złamanej i na przykład to. Jakbym nie miał złamanej...
Natomiast w tym momencie no, jest tak zwana rehabilitacja. Natomiast no, pan doktor powiedział, że kochani, w tym wieku jakoś nie ma potrzeby rehabilitowania pacjenta.
Tata! Tata!
Natomiast no, my mamy troszkę inny...
Tata! Ile jest 100 plus nieskończoność?
100 plus nieskończoność to jest nieskończoność, nieskończoność właśnie. <laughs>
<laughs>
Kochani, także...
A kwadrylion. Cicho, Szymek!
A kwadrylną nieskończoność nie, jak on się wkręci czasami w jakieś pytania, kochani, to miazga. W każdym bądź razie, co chciałem rzec? Chciałem rzec, kochani, kudełeczek, znowu zacząłeś piłować, tak fajnie, cichutko było, kocham cię, misiu.
Jaki ma skład? No Szymek! Cicho!
Popatrz, jak Gutek gra, ładnie kibicuj. Dawaj, abu, abu, ma. Kibicuj mu.
Prawie znakomicie, piła na poprzeczce.
Arturo Vidal, du, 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 Arturo Vidal.
O, Vidal, ślicznie. Także kochani, pan doktor powiedział nam, że jakby rehabilitacja nie jest w tym przypadku konieczna, natomiast no, my byśmy chcieli w miarę szybko wrócić do takiej pełnej aktywności fizycznej, dlatego tak czy inaczej my we własnym zakresie prywatną rehabilitację rozpoczniemy.
Ribery, Ribery, Ribery,
Natomiast myślę, że rozpoczniemy ją od jutra.
Ribery, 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 Ribery,
Dzisiaj pierwsze jakieś kroki musimy popróbować tutaj w domku sami. Pięknie kudełek nam tutaj <laughs> kibicuje, słuchajcie.
Ribery, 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 Ribery.
Przypominam, że rozgrywamy turniej Szczęśliwa Ósemka, turniej numer 8. Uwaga. Ale teraz u niego się Valdes popisał. Słuchaj, no też ma, mówisz, Barclays, tak?
Tata, Ale on ma dużo z Barclays, nie
No.
Tata,
wiem, jakim cudem on się...
No możesz w ciągu meczu wymienić trzech, czyli też byś teraz mógł trzech Niemców dać, nie?
kupiliście Fernandinho? Tata, kupiliście Fernandinho?
A, ale nie, bo kontuzja, to, ale...
Nie, nie kupiliśmy Fernandinho, bo on nam nie pasuje, kudełku, do niczego.
Nie trafiam.
Ale poszedł kontrą.
Nie trafiam.
I to jeszcze Matuidi? Nie, uff.
Perin!
Szczęśliwie miałeś, że chciał cię obejść.
A to był refleks, czy co to było?
No to był refleks, to była prędkość reakcji. Rzucił się pod nóżki, fajnie.
Arturo.
Aj, teraz tamten miał refleks i cię zatrzymał. Słuchajcie, przypominam, że to turniej, czyli musi jakby zwycięzca zostać wyłoniony drogą sportową, czyli tak naprawdę w tym momencie albo wyłoni go regulaminowy czas, albo dogrywka, albo rzuty karne.
Tatuś, tata, tata. Wtedy będziemy
Także na razie jesteśmy w drugiej rundzie, ten wynik nas premiuje, ale to jest tylko FIFA, kochani, to jest bardzo <laughs> nieobliczalna gra. Muszę wam powiedzieć,
Cały mecz przeważam 90 przewaga.
że właśnie tak to dokładnie często się odbywa, dlatego tak.
Co nie, bardzo często.
Tak.
Co mój cudowny kudełku?
Jak wygramy, to wtedy będziemy w drugiej lidze?
Nie, w drugiej lidze jeszcze nie będziemy. To nie jest foot, to jest turniej. Uwaga, 81, 10 minut do końca. Trzymamy kciuki, Gutek. Przydałoby się 8888 końców.
My sprzedaliśmy Valdeza.
Będzie go wypuszczał.
Tata, tatuś.
No, ale komin ma. Może iść, może robić wszystko. Jak to się stało, że cały tamten miałeś wolny tak? A on jak na zwolnionych obrotach to robi wszystko, żeby...
Ale
Ale super. On jak na zwolnionych obrotach to robił.
Zepsuł.
No.
Szedł, szedł, zamulał gdzieś zamiast iść do bramki. Myślę, że ten chłop nie powinien wygrać tego meczyku, kochani. Dlatego, że jakoś nie ma pomysłu.
Zawsze tak mówisz, a najczęściej wygrywa, bo
Nie ma pomysłu. Ale to nie ma pomysłu na granie. No przecież oni szli 5 na 2. I on uciekł ze światła bramki, kochani. Przecież czegoś takiego się nie gra ani na żywo, ani w Fifie. Ja już się przyzwyczaiłem, że w Fifie jest pełno takich zagrań, że macie jakichś magicznych dryblerów, jednego zawodnika, który całe boisko przechodzi i zakańcza strzałem, robi bramkę.
Ribery, Ribery,
No takich bramek pada pełno w Fifie. Natomiast no mimo wszystko
Leno, No.
Szymuś!
Jakoś nie mogę się przyzwyczaić, kochani, <laughs> do tego typu grania. No nie wyobrażam sobie, znaczy nie wyobrażam. No są takie sytuacje, znowu, kochani, niesamowita, to 89 minuta. Słuchajcie, no tak na żywo grał Pele, tak na żywo grał Maradona i najwięksi piłkarze, kochani, potrafią przejść pół boiska, czy całe.
Messi widziałem.
Messi ostatnio też, kochani, takim rajdem się popisał. Także natomiast no jednak jest to rzadkość, ale tu w Fifie to właściwie na każdym meczu tak próbują i widzę, że mój kudełek nawet tak się nauczył grać. Patrzcie, ale mamy szczęście, ale mamy szczęście, słuchajcie. Facet wcale nie jest, Gutek, słabszy od nas, muszę ci powiedzieć. W drugiej połowie ani razu nie zaskoczyłeś i teraz go ukarasz pewnie i to będzie pewnie... Aj.
To on mi przejął.
Ja wiem, ale szkoda, że bez strzału, bo w drugiej połowie nie oddaliśmy, kochani, strzału, także no albo nas zlekceważył na samym początku, że tak ładnie, szybciutko wyszliśmy na 2-0, potem jeszcze mieliśmy 3-0, no gratki, Gutek, ale powiem, że tak naprawdę to jest mecz, który no raczej nie był naszym meczem. Przypominam turniej i teraz możesz, Gutku, pokazać, zobaczcie, końców
Nie działa powtórek.
Jaki błąd.
pada 500, mógłbyś pokazać nasz skład w tym momencie, jak wygląda skład.
Ale błąd chyba też.
Nie, na błąd zrobimy oddzielny odcinek. Zaraz będę robił, kochani, oddzielny odcinek, który puszczę poza kolejnością z naszym błędem z FIFA.
Tak wygląda nasz skład.
To jest nasz skład.
88 zgrania. Od ataku.
Zobaczcie, tak musi to wyglądać.
Prawy pomocnik na lewym skrzydle Douglas Costa.
88. <laughs> No, no.
Na ataku Aubameyang. Na prawym skrzydle lewy skrzydłowy Ribery.
Aha.
Na SPD Alonso, Vidal i Thiago.
Aha.
Rodriguez, Barzagli, Caceres, Piszczek i Perin.
I to jest, kochani, 88 zgrania.
I Piszczek.
8 zawodników mamy z niemieckiej ligi.
I na końcu Piszczek Boateng.
Pokaż teraz drabinkę turniejową. I tak wygląda, kochani, turniej.
Wygrałem mecz.
Turniej nazywa się, gdzie jest jego nazwa?
Lucky number.
Lucky Number 8. Lucky Number 8. I mamy 8, 8, 8, 8 do wygrania. Także, kochani, pierwszy mecz za nami.
Jakim klubem graliśmy?
O kolejnych również Was powiadomimy. Do zobaczenia.